You, you, you. California dreaming about you.
Nowotwór znowu zebrał swoje śmiertelne żniwo. Niestety media po raz kolejny w ciągu ostatnich dni muszą przekazać światu bardzo smutną wiadomość. Tym razem dotyczy ona wybitnego muzyka jazzowego, który swoim talentem wspierał wszystkie największe gwiazdy polskiej estrady. Janusz Skowron zmarł w wieku sześćdziesięciu jeden lat po przegranej walce z nowotworem. Nowotwór go pokonał. Nie żyje Janusz Skowron. Gazeta Wyborcza poinformowała, że Janusz Skowron od roku walczył z rakiem jelita grubego. Wszystko wskazuje na to, że nowotwór nie został zdiagnozowany odpowiednio wcześnie, aby można było stoczyć z nim wyrównaną walkę. Wybitny pianista zmarł na skutek zakażenia rany pooperacyjnej. Przygoda Skowrona z ukochanym instrumentem rozpoczęła się, kiedy miał zaledwie sześć lat. Wtedy zaczął uczęszczać na zajęcia w szkole dla niewidomych w Laskach. Kiedy ukończył osiemnaście lat, rozpoczął edukację w pełnoprawnej szkole muzycznej. Jego debiut przypadł na rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty, kiedy to pojawił się w kwintecie Kazimierza Jonkisza. W latach osiemdziesiątych ciężko pracował na swoje nazwisko, co przyniosło wymierne rezultaty. Najpierw otrzymał szansę współpracy z zespołem String Connection Krzesimira Dębskiego, później występował u boku Tomasza Stańki. Janusz Skowron obracał się nie tylko w środowisku jazzowym. Udało mu się stworzyć bardzo owocne projekty z takimi tuzami jak Maryla Rodowicz, Perfect, Bajm czy Lady Pank. Kariera muzyczna Janusza Skowrona na pewno należy do jednych z najbardziej udanych dróg zawodowych rodzimych muzyków.
Głośno było o nim nie tylko w Polsce, ale także za granicą. Za swoje usługi został dwukrotnie odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi. Miało to miejsce w latach dwa tysiące dziewiąty i dwa tysiące siedemnasty. Na swoim koncie posiada wiele najważniejszych nagród i wyróżnień przyznawanych przez środowisko muzyczne. Otrzymał między innymi nagrodę im. Krzysztofa Komedy, czy też nagrodę Idol Fundacji Szansa. Nowotwór go pokonał. Nie żyje Janusz Skowron. Gazeta Wyborcza poinformowała, że Janusz Skowron od roku walczył z rakiem jelita grubego. Wszystko wskazuje na to, że nowotwór nie został zdiagnozowany odpowiednio wcześnie, aby można było stoczyć z nim wyrównaną walkę. Wybitny pianista zmarł na skutek zakażenia rany pooperacyjnej. Przygoda Skowrona z ukochanym instrumentem rozpoczęła się, kiedy miał zaledwie sześć lat. Wtedy zaczął uczęszczać na zajęcia w szkole dla niewidomych w Laskach. Kiedy ukończył osiemnaście lat, rozpoczął edukację w pełnoprawnej szkole muzycznej. Jego debiut przypadł na rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty, kiedy to pojawił się w kwintecie Kazimierza Jonkisza. W latach osiemdziesiątych ciężko pracował na swoje nazwisko, co przyniosło wymierne rezultaty. Najpierw otrzymał szansę współpracy z zespołem String Connection Krzesimira Dębskiego, później występował u boku Tomasza Stańki. Janusz Skowron obracał się nie tylko w środowisku jazzowym. Udało mu się stworzyć bardzo owocne projekty z takimi tuzami jak Maryla Rodowicz, Perfect, Bajm czy Lady Pank. Kariera muzyczna Janusza Skowrona na pewno należy do jednych z najbardziej udanych dróg zawodowych rodzimych muzyków.
Głośno było o nim nie tylko w Polsce, ale także za granicą. Za swoje usługi został dwukrotnie odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi. To miejsce w latach dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące siedemnastym. W swoim koncie posiada wiele najważniejszych nagród i wyróżnień przyznawanych przez środowisko muzyczne. Otrzymał między innymi nagrodę im. Krzysztofa Komedy, czy też nagrodę Idol Fundacji Szansa. Maryla Rodowicz pokazała na swoim koncie na Instagramie zaskakujący żart. Od jakiegoś czasu piosenkarka stara się więc płynąć z duchem czasu, aby trafiać także do młodszej części publiczności. Rodowicz zaczęła aktywnie udzielać się na swoim koncie na Instagramie, gdzie publikuje kolejne zdjęcia wykonane na kulisami koncertów oraz zabawne nagrania. Nikogo nie powinien więc raczej dziwić fakt, iż profil gwiazdy na portalu społecznościowym obserwuje już sześćdziesiąt cztery tysiące osób. Szczególną furorę wśród internautów zrobił najnowszy post Rodowicz, który okazał się bardzo zaskakującym memem. Gwiazda zażartowała w nim ze swojego wieku. Pod opisem obrazka, niemożliwe, że to dotarło do naszych czasów, obserwatorzy mogli zobaczyć fotografię piramid w Gizie, posągi z Wyspy Wielkanocnej, Stonehenge, Koloseum w Rzymie, Partenon oraz zdjęcie samej Rodowicz z niezbyt zadowoloną miną. Haha, a jednak. Stwierdziła w opisie siedemdziesięcioczteroletnia wokalistka. Fani zachwyceni dystansem do siebie Maryli Rodowicz. Liczni fani byli naprawdę zachwyceni poczuciem humoru gwiazdy oraz jej dystansem do siebie. Jak przyznawali, post Maryli Rodowicz niezwykle ich zaskoczył.
Niewiele artystek, które usilnie próbują wyglądać coraz młodziej, zdecydowałoby się na pokazanie sympatykom tego typu żartu. W komentarzach pod obrazkiem szybko zaroiło się od pozytywnych komentarzy. Obserwatorzy konta wokalistki nie ukrywali, że bardzo rozbawiła ich jej postawa. Kocham panią za to, że ma pani niesamowity dystans do siebie. Napisała jedna z fanek. Pani Marylo, to tylko zazdrość konkurencji, która do pięt pani nie dorasta. Dużo zdrowia i pogody ducha, dodała kolejna. Padłam, uwielbiam. No normalnie. Najlepiej jak ktoś potrafi się nabijać sam z siebie. Dzieli nas kilka pokoleń, ale od dzieciństwa panią podglądam na scenie i teraz też tutaj i super. Wnuki muszą być przeszczęśliwe z taką zwariowaną, pozytywną babcią, zawtórowała poprzedniczkom inna internautka. Maryla Rodowicz bardzo cierpi z powodu samotności po rozstaniu z partnerem, została sama w ogromnym domu. Jej dzieci już dawno wyfrunęły z rodzinnego domu. Piosenkarka ma trójkę dorosłych dzieci. Jędrzej, Katarzyna i Jan mają swoje zajęcia i rodzinne zobowiązania. Starają się odwiedzać matkę, jednak nie zawsze jest to możliwe. Rodowicz doskonale to rozumie i stara się oswoić z samotnością. W codziennym życiu, kiedy nie ma koncertów i tłumów fanów, towarzyszą jej cztery koty i pies. Jest to bardzo absorbująca gromadka, jednak nie da się ukryć, że nie zastąpi ona ludzi. Wydawałoby się, że ikona polskiej sceny muzycznej i ulubienica publiczności jest duszą towarzystwa i ma spore grono przyjaciół.
Tak jednak nie jest. Jak sama przyznaje, ma bardzo wąską grupę przyjaciół. Nie miała wystarczająco dużo czasu, aby ją rozbudować. Piosenkarka uważa, że każda przyjaźń wymaga poświęcenia czasu dla drugiej osoby, a przy jej intensywnym trybie życia nie było to możliwe. Artystka z sentymentem wspomina swoją przyjaźń z Agnieszką Osiecką, jednak ta przyjaźń zakończyła się przedwcześnie przez śmierć wybitnej poetki. Polska Madonna stara się przezwyciężyć swoją samotność, ale nie jest łatwo. Maryla Rodowicz bardzo cierpi z powodu samotności. Dziś ma nieco więcej czasu, jednak trudno jej nawiązywać nowe znajomości. Lekiem na samotność są kolacje, jakie organizuje dla najbliższych sąsiadów w swojej ogromnej rezydencji. Jest to okazja, aby być bliżej ludzi. Dopiero po rozstaniu z mężem wokalistka otworzyła się na innych ludzi. Rodowicz żałuje, że tak późno wychodzi z inicjatywą, jednak nie zamierza się poddać. Samotność jest dla niej ogromnym dramatem i dlatego postanowiła z nią walczyć. Stara się być bardziej otwarta niż dotychczas. Wychodzi do ogrodu, odważniej zagaduje swoich sąsiadów. Bogini polskiej sceny zdaje sobie sprawę, że to jedyny sposób, aby choć trochę uwolnić się od dokuczliwej samotności.